Ej, widzowie, zobaczcie, ej, patrz. Nie, stój! Stój! Widzowie, patrzcie, my mamy take deala. Dawaj, 3, 2, 1, go.
4. <laughs> Jesteś na live? O, mi chłopie edit chat.
Tutaj. Dobra.
O, nie moje.
Dobra, lecimy.
Siema. A. O.
Cicho. Ty, ale wycili, bo u mnie to już się chopiecho robi. Ty, ale wycili, bo u mnie to już się chopiecho robi.
Serio cię się echo robi?
Chupapi, yes, chupapi. Ale przepraszam, papi.
<laughs>
<laughs>
Mm. O.
Ooh.
Oh, it's you.
Ooh la la. Ooh la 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 la.
Oh, lala.
Ooh, la manda, just gonna panda, la manda, la manda.
Uuu.
Ooh la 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 la, ooh la la.
<laughs>
Jesteś świnka Pepa?
Chyba. Ale ty tam kampisz? Ja cię pocię. Ej, widzowie, zaraz pójdziemy na arenki.
Łatwo, łatwo!
Zaraz pójdziemy na arenki.
Ej, dawaj, jak powalimy chłopanie, to dawaj zatańczymy mu tej diela we dwóch. <laughs> Ale zło będzie, nie?
O, ale mi wyszło.
Aha! Ej, jak kogoś powalimy, to dawaj mu zatańczymy take diela, dobra?
Ale tam się już, chłopie, trzeba pocić, nie?
No.
A ty jesteś nadal na live'ie?
Nie, bo mi echo robiło.
No ale wycili. Wycili bombastika.
Chłopie. Ale essa.
Yes.
To jest cały czas na live'ie.
Chłopie,
Nie wiem kto. O!
jest 13, jest 13-8 na mnie.
Jezu, nie dostałem fraga, nie dostałem fraga.
Wiem. La mandi, la manda.
U, to jest moja.
Zostaw mnie.
Czy
Gaz, gaz, gaz. I z dupy wyleciał ten.
też chyba zmienię skinka. Ej, ten kto jest na live'ie, niech napisze, jakiego mam skina ubrać. Ja pójdę do szatni.
No dobra. To...
Bo jest jedna osoba na live'ie.
Czyli ty.
Nie, bo ja nie jestem na live'ie. A słychać, żeby było echo?
Nope.
No właśnie. <laughs> Tego sobie ubiorę.
Dobra. Ja zakładam najbardziej spoconego skina w całej grze.
Czyli Bambika. <laughs>
Skąd wiedziałeś?
No, tak po prostu zgadłem. Znowu. Siup. Albo nie. Kilofix zostawię. Kilofix zostawię, taki jest. Taki jaki jest.
28 on a disco truck.
GG!
Au.
Już ze mną nie wygrasz, nie? No, po co mi? Po co mi uciekać?
Udało mi się. No i po co ci to? No i mi się kilownik zapisał przez ciebie.
<laughs> Też mi tak czasami robi.
No.
La la. La la.
Już zero osób jest na live. To jest no czemu mi się tak zbagowało, że nie mogę mieć kilofa? No to przez ciebie.
Jak to przeze mnie?
Tak, bo przez ciebie.
No ale co przeze mnie? Hmm?
No nie mogę mieć teraz mojego kilofu. No, teraz jest. Ej, uczę się tripla.
Ze mną familia. Miasto jest nasze. Ze mną familia. Miasto jest nasze.
Aj. Kurde, no. A umiesz tripla?
Nie.
Co tak długo?
Bo sobie robiłem fajny secik. Nawet mogę powiedzieć, że nawet spocony. Miasto jest nasze. Ze mną familia. Pieniądze nie mój. Cztery kostki. Cztery kostki.
Czekaj, włączę live'a.